Cześć, dzisiaj pokażę Wam, jak przyszykować sałatkę caprese, jedną z prostszych sałatek. Także zabieramy się do roboty. Potrzebujemy talerz i pomidora. Do tego jedną mozzarellkę w kulce. Całość mamy pokrojoną. Bierzemy talerzyk i zaczynamy przekładać. I tak do wyczerpania zapasów. Jeszcze kawałek pomidora sobie dokroję. W środek położę rukolę, delikatnie ją zgniotę, bardziej dla dekoracji. Całość oblewam bazyliowym pesto i delikatnie obsypię parmezanem. Start. Sałatka gotowa, życzę smacznego.